Czy Bóg naprawdę nas kocha? Czy nam ufa? Czy wiara coś zmienia? Te i wiele pytań towarzyszą nam codziennie. Ale przecież doskonale wiemy, że jak Bóg mówi kocham, to idzie na krzyż. Jak mówi, że nam ufa, to daje wolność. Jak mówi, że wiara coś zmienia, to pokazuje, że potrafi dotknąć umysłu i serca i zmienić całe życie. Zapraszam Was w tą piękną podróż adwentową. Cztery, nie, cztery niedziele i cztery historie. Zaczynamy od historii świętego Jana, od jego szalonego wyznania i biegniemy prosto do pokornej służebnicy, do Najświętszej Maryi Panny. Bóg kocha nas bardziej, niż my kochamy samych siebie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trzecia niedziela Adwentu, niedziela radości. I wydawałoby się, że historia człowieka, który całe życie stał z tyłu, całe życie był cieniem, niewiele mówił, a tak naprawdę zrealizował się do końca. Niektórzy mówią, że miłość wielu słów nie potrzebuje. Ale skąd się brał ten jego fenomen? Kiedy się dowiedział, że jego ukochana kobieta, jego żona, Maryja, spodziewa się syna i ten syn nie jest jego, to pojawiły się w jego sercu wątpliwości.
I niejednokrotnie w naszym życiu tak bywa, że pewne sytuacje jakoś zbijają nas z tropu, że pojawiają się wątpliwości, że nie wiemy, jak je rozumieć, jak je rozwiązywać, co dalej robić. Oczywiście pytał Boga, ale nic nie usłyszał, więc położył się spać. I we śnie przychodzi Bóg. I w jego serce wpada niesamowite słowo. Weź Maryję do siebie. I od tego momentu, kiedy on ją bierze, nie tylko pod swoje ramiona, pod swój dach, ale włącza ją w tą niesamowitą miłość, którą również ma do Boga, skrywa ją w swoim sercu. Od tego momentu ją osłania. I ten, który wydawałoby się, że jest cieniem, że jest z tyłu, staje się kimś niesamowitym. To w litanii właśnie o nim mówimy, że jest opiekunem Kościoła, że jest strażnikiem czystości, strażnikiem sprawiedliwości, że jest wzorem męstwa, bo wziął odpowiedzialność. Trzecia niedziela radości to jest niedziela, która przypomina nam, że największa radość właśnie płynie z tego, że bierzemy odpowiedzialność, że kochamy kogoś bardziej niż, niż samych siebie, że mamy kogoś, kogo możemy osłaniać, kto może się na nas oprzeć, że w taki sposób możemy się realizować. Ale w świętym Józefie jest jeszcze coś. Coś, co pozwala mu być człowiekiem spokojnym. Święty Józef daje sobie powiedzieć. Emocje w nim grają. Pytań pewnie miliony. Wątpliwości również. Sen, oczywiście głos Pana Boga. Ale on to przyjmuje. Zobaczcie, ile tak naprawdę problemów w naszym życiu zniknęłoby wtedy, kiedy my byśmy potrafili z otwartym sercem przyjąć upomnienie. To nadprzyrodzone, ale też to ludzkie, takie bardzo doczesne. Potrafili poszukać tam jakiejś życzliwości, jakiegoś drogowskazu i za nim podążyć. Więc dzisiaj cień Ojca, który mocno wiąże się i z Piotrem, i z byciem skałą, byciem marką, kimś wyjątkowym. Wiąże się również z Janem Chrzcicielem, ten, który całe życie mówi, to nie chodzi o mnie. I jakby wyprzedza ich wszystkich, bo staje się człowiekiem, który, który robi swoje. Codziennie realizuje swoje powołanie. Codziennie jest dobrym ojcem, dobrym mężem, dobrym człowiekiem, wierzącym, nie zrywającym relacji z Bogiem.
Idzie do nieba. I umiera w najpiękniejszym towarzystwie, otoczony Maryją i Jezusem Chrystusem, swoim Synem. Życzę wam tego, żebyście i sobie również, żebyśmy nie bali się czasami być cieniem, żebyśmy nie bali się czasami przyjąć upomnienia, może trudnego, poddać się pod refleksję, postawić sobie pytania, zastanowić się, otworzyć serce. To jest mądrość. Nie wtedy, kiedy zawsze mamy rację i nienawidzimy być cieniami, ale wtedy, kiedy czasami umiemy nie mieć racji, stanąć z tyłu, otworzyć serce, posłuchać i realizować. No to kolejny przewodnik. Znowu w pewnym sensie jakiś szaleniec, który nie szuka splendoru, nie chce być gwiazdą, ale cicho i pokornie realizuje swoje zadanie. Tego życzę sobie i wam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.